Jeśli chcesz wejść w dzienniczek treningowy, wejdź w zakładkę Treningi, następnie dzienniczek. Chcąc rozpocząć pracę z dzienniczkiem, wybierz zawodnika lub grupę treningową. Po wyborze mamy do dyspozycji trzy widoki. Roczny, gdzie widzimy sumę treningów, testów i kilometrów przepłyniętych w każdym miesiącu. Miesięczny, gdzie widzimy wybrany miesiąc z treningami zaznaczonymi niebieskimi kropkami. Oraz tygodniowy, gdzie widzimy wybrany tydzień z treścią treningową każdego dnia. Jeśli chcesz zobaczyć szczegóły treningu, kliknij w widoku miesięcznym na dzień, który Cię interesuje, lub przejdź do widoku tygodniowego. Edycja notatki i usuwanie treningu możliwa jest zarówno przy wyborze zawodnika i grupy treningowej. Pamiętaj jednak, że tylko po wyborze grupy może nastąpić edycja treningu i zmiana jego parametrów.